Siemanko, z tej strony sirmisiek. W Bannerlordzie nastąpiła mega aktualizacja jeden kropka osiem kropka zero, naprawiająca ponad sto błędów i około czterdzieści powodów, przez które wyrzucało nas z gry. Została także zaimplementowana spora optymalizacja dla misji, ładowania scen, pola bitwy, wczytywania jednostek i zamków oraz miast. Sam opis łatki zajmuje kilka stron A cztery i przytoczenie wszystkiego zająłby pół dnia, dlatego postaram się wam opisać i wskazać najważniejsze moim zdaniem zmiany. Co jest bardzo fajne, teraz będziemy mieli filmowe przerywniki ważnych decyzji i wydarzeń, takich jak chociażby ceremonia ślubna, co urozmaici rozgrywkę i poprawi realizm naszych losów. Poprawiono sprawy związane z przybywaniem posiłków dla naszych armii. Kiedyś wojska respiły się wszędzie, nawet na środku mapy, żołnierze pojawiali się znikąd, czasami wręcz wyrastali przed nami. Teraz wojska z rezerw naszej armii zrespią się na krawędzi mapy blisko nas, tak jakby przybywały nam z pomocą, a nie teleportowały się jak za pomocą nadprzyrodzonych mocy. Znacząco poprawi to jakość bitwy i ogólne zasady walki oraz taktykę. Ze względu na to, że teraz jak będziecie wysyłać gdzieś wojska czy jednostki, jak będziecie ustawiać je na mapie, no to nie będziecie się dziwić, że nagle na tyłach waszych się zrespiło jednostki wroga, albo gdzieś tam wsparcie, nie wiem, przyszło wam z prawej strony, albo z lewej strony, albo po środku, a mieliście taktykę ustawioną na lewą flankę, a nagle ktoś was atakuje z prawej flanki i nie wiecie w ogóle, co to za wojsko, skąd się wzięło i dlaczego tu się znajduje. A właśnie tak ten komputer to respił, czasami w samym środku, czasami po boku, gdzie to popadło, gdzie było miejsce, na czasami jak tego miejsca nie było, to pomiędzy waszymi jednostkami mogły się zrespić jednostki wroga, co nie było zbytnio fajne i ja jestem bardzo zadowolony, że takie coś tutaj się zmieni. Atakowanie lepszych przeciwników da teraz więcej punktów doświadczenia, co dla mnie jest fajnym rozwiązaniem, gdyż za zabijanie silniejszych wrogów powinno być więcej expa, mają oni lepszy armor, lepsze zdolności bojowe oraz lepsze uzbrojenie, dlatego pokonanie ich nie należy do najłatwiejszych. No i co nie było zbytnio fajne wcześniej, że nawet jak załatwialiśmy jakichś lootersów czy kogokolwiek i tak dalej, no to ten exp pomiędzy lootersami a jakimiś lepszymi jednostkami nie był zbytnio tutaj różniący się od siebie i nie był zbytnio duży, no to, to w ogóle nie opłacało się atakować jakichś mocniejszych wojsk, lepsze armie najlepiej było omijać, tylko właśnie atakować jakichś bandziorków i lootersów i tyle, i człowiek był zadowolony, bo mniej więcej tak samo expił, a teraz te lepsze oddziały będzie frajda po pierwsze, że trudniej będzie pokonać, a po drugie, że będzie się to w końcu opłacało. Już podczas ostatniej aktualizacji dodano sporo map, na których odbywają się bitwy oraz kilka miast zostało zaktualizowanych. W tej aktualizacji również tego nie zabrakło, cztery nowe mapy bitwy oraz sześć nowych map miast zostały dodane do gry. Jest to spora aktualizacja, pomimo że w ostatnich zmianach doszło nam wiele nowych terenów, to nadal gra jest rozwijana i podróżując po świecie możemy cieszyć się różnorodnością terenu oraz wyglądem miast i zamków, co też jest bardzo fajne, bo jakby nie było, są różne kultury, mamy różne królestwa i będzie to zauważalne teraz, jest to też moim zdaniem fajna zmiana. Oczywiście jak w każdym update'cie, w każdym patchu zostało dodanych sporo broni, zbroi, innego wyposażenia, głównie Aserai oraz Vlandian. Nowe przedmioty zostały dopracowane, by pasowały do kultury wspomnianych królestw i nieźle prezentują się w nowych setach, które możecie stworzyć przy ich użyciu. Ponadto mają również fajne statystyki, Zbroje mają teraz również lepszą efektywność przeciwko broni. W końcu zbroja płytowa czy kolczuga powinna dobrze chronić wojownika, a wcześniej bywało różnie, mogliście mieć nawet superancką jakąś zbroję, naprawdę fajną, no i niezbyt ona sobie tutaj radziła. Zwykły looters trafiając was mógł wam zadawać takie obrażenia, że ta zbroja tak naprawdę mogliście być w jakiejś tunice zwykłej albo nie wiem, w jakichś szmatach i było to samo. Usunięto niezabudowane machiny oblężnicze z punktów rozstawiania w fazie rozstawiania, co też jest fajne. Można teraz kogoś rzucić z konia używając broni lub powalić, jeżeli porusza się pieszo. Mają na to wpływ skille jeździectwa i atletyka, które będą znacząco poprawiały jeździectwo. Oczywiście to, żeby nas trudniej było zrzucić z siodła, i atletyka, żeby trudniej było nas powalić, bo w końcu jak jesteśmy tutaj bardzo wyćwiczeni, to jesteśmy w stanie lepiej unikać i lepiej radzić sobie w walce. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, gdyż przeciwnik nawet mocny, a powalony nie będzie w stanie dobrze się bronić. Będzie to dodatkowa taktyka podczas pojedynków czy walki na arenie. Mamy nowe ikonki informujące, czy dany oręż jest w stanie na przykład rzucić kogoś z konia. Teraz poprawnie można wykonywać manewrowanie koniem i obrażenia od szarży się nie bugują, co też moim zdaniem jest na plus. Wśród kolejnych dobrych rozwiązań jest teraz możliwość zmiany umiejętności u mistrza areny, oczywiście za opłatą może on przećwiczyć nas w inne umiejętności. Nie trzeba teraz na przykład strzelać z łuku, jak spodoba nam się kusza, szkoli się w kusznictwie od nowa, można zmienić zdolności łucznicze na umiejętności strzelania z kuszy. Dodano także nowe lekkie kusze, także mamy coraz więcej oręża do wyboru. Topory do rzucania też robią więcej uszkodzeń tarczą, co też jest bardzo fajne ze względu na to, że wcześniej jak mieliśmy jakąś broń miotaną, no to nie za bardzo te bonusy tutaj działały, jak walczyliśmy z jednostkami, które używają sporych tarcz, jak chociażby Sturgia czy Batania, no to wtedy jakby trudno było tutaj trafić tych wojaków, trudno było im zniszczyć te tarcze, chociażby podczas pojedynków i nie tylko. Także teraz też toporki do rzucania będą robiły większe spustoszenie wśród tych jednostek. Co mnie również cieszy, zachowanie drużyn kierowanych przez komputer zostało usprawnione. Będą one teraz lepiej podejmować decyzje, będą w stanie dołączyć do oblężenia albo bronić zamku przed najeźdźcą. Będziemy mogli dostawać propozycje zostania wasalem lub zaślubin w naszej rodzinie. Nie będziemy musieli teraz wszędzie jeździć, wszędzie biegać. Klany najemników będą także mogły wysyłać posłańców z propozycją dołączenia do naszego królestwa. Nie będzie trzeba teraz ganiać ich przez całą mapę z propozycją lub szukać lidera, co mnie bardzo cieszy, no bo było to bardzo uciążliwe i niezbyt mi się to podobało. Czasami, żeby kogoś spotkać, to trzeba było się natrudzić albo pół mapy zwiedzić, a potem się okazywało, że trafił do niewoli albo nie wiadomo, co się z nim podziało. Armie, które walczyły lub oddziały, które opuściły armię przez sześć godzin, będą miały status dezorganizacji i będą poruszały się czterdzieści procent wolniej i będą miały dwadzieścia procent mniej morali, co wpłynie na decyzyjność podczas walki zarządzania armią. Teraz będziemy musieli lepiej i logiczniej prowadzić wojny, teraz będziemy musieli lepiej tutaj zarządzać armiami i naszymi oddziałami, żeby później nie okazało się, że pokonaliśmy jedną armię, a z drugą już nie damy rady. Interfejs klanu został ulepszony i poprawiony. Możemy chociażby zmienić lidera armii z naszego klanu.
Karawany i workshopy będą przynosiły większe zyski, ale będzie to też bardziej ryzykowne, bo przy wyborze złych kompanów będą mogły przynosić straty, workshopy przy wyborze tutaj złego biznesu również będą mogły obciążać naszą sakwę. Dlatego warto wybrać takie osoby, które będą w stanie tutaj wykazywać się dobrymi umiejętnościami podczas prowadzenia karawan i będziemy mogli również zarabiać na tym, że teraz gospodarka zostanie troszeczkę zmieniona, bo oblężenie i napadanie wioski będzie miało ogromny wpływ na ekonomię miasta i zamku, znacząco wpłynie na prowadzenie działań wojennych, bo będziemy w stanie osłabić gospodarkę wroga i odwrotnie, sama obrona twierdzy nie wystarczy, by utrzymać królestwo. Miasta z wielkim wskaźnikiem dobrobytu będą poszukiwały więcej dóbr luksusowych, takich jak na przykład jedwab i tym podobne. Gdy dojdzie do długotrwałego oblężenia, mieszkańcy nie będą potrzebować takich produktów, tylko podstawowych do przetrwania, jak na przykład żywność. Wiele jednostek będzie miało zmieniony ekwipunek, będą one silniejsze, będą one miały trochę inne taktyki, będziemy mogli je trochę lepiej wykorzystywać, a co do właśnie samej ekonomii, też będzie to bardziej odzwierciedlało sytuację królestwa, sytuację naszych zamków, naszych wiosek. Jeżeli będzie dobrobyt, no to też będą więcej te karawany zarabiały, no i wpłynie to też na nasze workshopy, które mamy w takim mieście, bo jeżeli przykładowo będziemy jakieś tam dobra luksusowe wytwarzać w danym mieście, a tam będzie bardzo dobrze to miasto prosperowało, no to będzie większy popyt na nasze produkty. Jeżeli to miasto będzie biedne, co chwila grabione i tak dalej, napadane i nie wiadomo co, no to raczej tam jakichś fajnych rzeczy nikt kupować nie będzie chciał, bo ludzie będą walczyć o przetrwanie. No i jeżeli mody nie działają, to nie musicie się już martwić. W tej aktualizacji mają dodać specjalną dokumentację dla moderów, by łatwiej było wprowadzać lub aktualizować mody do Bannerlorda. Wielu z Was komentowało, że jakieś tam mody nie działają, że coś tam się nie da wgrać, coś się nie wczytuje, coś tam się baguje, coś tam nie działa poprawnie. No to teraz moderzy też będą mogli odetchnąć z ulgą, bo twórcy poszli tutaj krok do przodu i też będą jakby, można powiedzieć, ich wspierać pod tym kątem, że będą mieć ułatwienia w postaci właśnie dokumentacji do tworzenia A P I, do y, tworzenia tutaj modów i będzie się o wiele łatwiej, szybciej, sprawniej y, robiło. Dodatkowo będzie łatwiej je też aktualizować, bo to chyba była największa bolączka, że co chwila był jakiś patch, jakaś zmiana, no a mody nie były na bieżąco ze względu na to, że trwało to dosyć długo i zajmowało sporo czasu. Nowe zmiany w rzemiośle odzwierciedlają teraz sposób odblokowywania elementów rzemieślniczych od odpowiedniej broni. Tworzenie broni teraz zabiera doświadczenie tylko dla danego konkretnego typu oręża. Każdy odblokowany element rzemieślniczy będzie dostępny tylko dla danego typu broni, także teraz nie będzie się to ze sobą zazębiać. Jeżeli będziemy w stanie wytwarzać miecze, no to nie będziemy w stanie wytwarzać przykładowo włóczni, dopiero będziemy musieli się tego nauczyć. I odwrotnie, jeżeli będziemy mieć jakieś tam przedmioty, to będziemy się specjalizować w danego typu orężu, czyli przykładowo będziemy mieć dużo więcej skilla, nie wiem, jak będziemy wykuwać same miecze, no to będziemy tutaj robić super miecze, ale już jakąś inną broń będzie nam dosyć trudno wytworzyć, także ma to zostać tutaj zmienione tak, żeby urozmaicić kowalstwo i troszeczkę też je utrudnić. No i naprawiono jeszcze awarie, które występowały na starych save'ach. Niestety w moim przypadku Mam tutaj problem, bo moje stare save'y przez aktualizację się wywróciły tak, że nie będę w stanie niestety kontynuować mojej serii. Że bardzo przepraszam wszystkich widzów, którzy trzymali za mnie kciuki, którzy tutaj pomagali mi w rozwoju królestwa, którzy wspierali mnie, bo nie zapomniałem oczywiście o widzach z Bannerlorda. Zresztą ten filmik jest tego potwierdzeniem, że zawsze Bannerlord mi się podobał, no i nadal mi się podoba, a podoba mi się jeszcze bardziej. Piszcie w komentarzach o waszych tutaj jakby przemyśleniach na temat tej aktualizacji. Piszcie, jak wam się teraz gra, czy jest lepiej, czy gorzej. W moim odczuciu jest na pewno lepiej, na pewno to tutaj działa sprawniej i w ogóle same odczucia z rozgrywki są dużo, dużo lepsze. Jakby ta gra wyglądała na samym początku, to w ogóle wszyscy byliby zadowoleni, szczęśliwi. Wiadomo, było trochę tych aktualizacji, cały czas pracują, co mnie niezmiernie cieszy. No i teraz ten Bannerlord to jest naprawdę super gra w klimatach średniowiecza. Trzymajcie się, powodzonka!